Dobra, geniusze, czyj to był pomysł?
A mój.
Najlepszy, kurwa, jaki znam do tej pory. Wszyscy się nieopatrznie zgodzili, nikt nie myślał, że to się rzeczywiście, kurwa, zrealizuje. I będziemy kamperem zapierdalać, kurwa, w terenach podgórskich. Bez wspomagania, ale szofer sobie radzi znakomicie.
Ty wungiel przywiozłeś, kurwa.
No też kurwa. He, kurwa, czym myśmy przyjechali? Siemano, sportowe świry. Pandemia lekko odpuszcza, więc można wrócić na szlak. Jak można, to się wraca. Gdzie jesteśmy? W Modrarce?
Tylko zaszczepionych puszczają.
Tylko zaszczepionych to ja nie wchodzę.
Chodźcie, szybko zaszczepimy.
No dobra, to już w sumie jestem zaszczepiony, ale innym specyfikiem.
Dawaj.
W Modrarce, w Modrarce.
Mordarce idziemy.
A, dobra, to ty będziesz mówił, a ja tylko będę to tutaj nagrywał. Będzie jak zwykle. A z kim tam Mordarka gra?
Z Słomką Siekierczyna.
Słomką. Zajebiście, zajebiście, że ktoś zna nazwy tych zespołów. Pierwsza połowa się skończyła, druga się zaczyna.
Skończyła się?
Druga się zaczyna. Co zrobić?
Pijak.
Rekreacyjny.
Zakończysz kurwa tak jak ja. Będziesz miał naciśnienie i nie będziesz mógł nic się napić.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Aj kurwa!
Yeah.
Aaaa!
No, dobrze, że w kampera nie poleciało.
Tylko nie w kampera, no. I konterka, konterka, tak.
Mówiłeś, że będzie 0-1 po koncercie.
Tak.
Ale to nie ty mówiłeś.
No, okej. Nie, ale możemy to podciągnąć, co za różnica, kto mówił. Mówię różne rzeczy, nie wszystkie pamiętam. <laughs> Niektóre mogę sobie przypisać.
No dawaj.
Aj!
Nie. O, ale wyjął, ja pierdolę.
A, ręką! Ręką, kurwa! Ręką to wyciągnął! Ale to kurwa... To czas doliczony chyba już jest, albo jakoś tam w przybliżeniu. Ale to był odruch, no.
Się to euro zaczyna, co?
To był odruch, no. Ten go kurwa kopał.
No. O kurwa.
Jest! Ależ niespodzianka. No nie będzie tego 0-0 niestety, na które się nastawialiśmy.
Kurwa, w 93 musieli strzelić.
Po konterce?
Po konterce?
No nie.
No w zasadzie tak.
No jak nie? A skąd się
No
No gdzie po
wzięła
tak, no po
konterce?
akcja? A skąd się
No gdzie po
konterce, no.
akcja wzięła?
konterce? No ale karnego było.
Z kontry się wzięła.
No, a skąd się
No dobra, no skąd się wziął karny. No trudno, no. Co zrobić? Sobotni poranek po meczu, forma wzorowa, nocleg pod klubem. Pobudka z takim widokiem, kawka. Kurwa, żyć nie umierać. Nie?
Oczywiście.
Mecz gospodarzy zakończył się wczoraj ich porażką.
Którą świętowali do godziny 2.
To coś koło tego. Pośpiewali piosenki góralskie. Się bawią na południu ludzie, kurwa, piękna rzecz. No ładnie tu. Sobota, godzina 11, warto na jakiś mecz się wybrać. A że jesteśmy w Limanowej i ten mecz jest o 11, to Limanowi, Limanowa. Z kim oni grają?
Wierchami Rabka Zdrój.
Z Wierchami Rabka-Zdrój. No mecz jak mecz, nie?
Chuj nie mecz.
No to tyle z widowiska. Wzgórza w tle i
Gramy, jakby było 0-0.
piwko wypite, włóż to jebany. No i już. Jest 1-2 czy 1-3?
Co?
1-2 czy 1-3? Jaki jest?
2-2.
2-2? To taki jestem, kurwa, niezły. To dobrze, to dobrze. To znaczy, że forma wraca. Nie wiem, kto grał, nie znam, kurwa, wyniku.
Chyba tak strzeliłem.
Szczegóły, bez znaczenia.
Jest piwo, jest kiełba, bramki wpadły.
No, tak.
Ale jaja.
Ja!
Ale jaja.
Poszedł jak rakieta, straszliwa bestia. A i sędzia zakończył zabawę, zupełnie bez sensu. Eksperci coś nagrali z tego meczu? Słabo? U mnie też słabo. Się opowie resztę.
Piwsko było.
O, i to jest najważniejsze.
Zdrój.
Limanovia, Wierchy, Rabka-Zdrój, 2-3. Jedziemy dalej na południe szukać wrażeń.
Co, zadowolony?
Całego stadionu Limanowi najlepsze jest wejście na sektor gości, bo wejście to tutaj jest.
Gdyby było tutaj,
Idź i zbieraj pierwsze kleszcze, ja za tobą. Piłka nożna dla kibiców, kurwa. Ale jest kasa, jest depozyt.
wisi keta.
No, kasa pamięta lepsze czasy chyba. W takim bałkańskim stylu jest ta kasa, myślę. Jest zakaz palenia na terenie stadionu. Tylko Dariusz Szpakowski tu może palić. Spodziewaliśmy się, że drugi dzisiejszy mecz nie będzie zwykły, ale że będzie aż tak niezwykły, to chyba nie. Jarmuta Szczawnica świętuje dzisiaj pierwszy historyczny awans do czwartej ligi i jest feta z okazji tego awansu.
A ty jeszcze powinieneś pić w ogóle?
A ty?
No przecież już piłeś dzisiaj.
No to co, ale już wytrzeźwiałem. Zjadłem. Weź ten puchar. Widziałeś puchar przechodni? Puchar, kurwa, zajebisty. Kalendarze, koszuleczki, kolekcja. I piweczko leją. Piweczko leją, jak tylko się podejdzie. Bo jest dzisiaj takie święto. Żeby to czymkolwiek przeszkadzało.
A Jarmuta Szczawnica gra dzisiaj z...
Wiatrem Ludźmierz. Kurwa, co tydzień będę tu przyjeżdżał, no co dwa.
Taką bazę wypadową sobie tu zrobimy, kurwa. No, najbliższy rok.
Kampera na rok weźmiemy.
Znaczy, kurwa, raczej. Tablica wyników z gatunku pierwszorzędnych, full manual. Gospodarze strzeli na 2-0 i aktualizacja wyniku analogowo w najlepszym stylu. Aj, waj, jak to jest, kurwa, pięknie.
Sędzia, nie plątaj się po nogi.
Aj, ale ten... A tu karny. A tu karny, tak.
No. Brama! O kurwa!
A Jezus. Zadowolony Jurek Mordel?
Jurek? No to tam w drugą stronę pytaj. Nie no, z tego co widać, to zadowolony.
Myślę, że zadowolony.
Zadowolony, no.
No.
Koledzy z drużyny? Zadowoleni?
Zadowoleni?
Koledzy? Zadowoleni.
Ja jestem bardzo zadowolony. A połowa zaczęła tak szybko, że nawet się nie zorientowałem. Gości by mogli strzelić. A jest! I doczekali się kibice! Fantastycznie.
Wesełek, kibicuję.
Jeszcze raz przypomnę po meczu, a teraz przypominam, że prosimy wszystkich kibiców, aby po zakończeniu meczu pozostali na stadionie i podeszli tutaj pod budynek szatni, bo tam z rąk przedstawicieli
Chuj ludzi na tym meczu.
Pod kamper.
Podhalańskiego
Proszę podejść
O, no.
Podokręgu oraz Małopolskiego
pod kampera.
No.
Stamtąd będziemy wydawać niespodziankę.
Związku Piłki Nożnej zawodnicy otrzymają pamiątkowe medale i puchar za zwycięstwo w piątej lidze w sezonie 2020-2000.
Aha. Prezes będzie wręczał? Związku Okręgowego? Ciekawe, w jakiej formie wyjdzie z budynku klubowego.
Tak?
Nie, kibic wierny.
My po meczu zostaniemy na pewno, bo tu kurwa będziemy spać na obiekcie prawie, że.
No to zaraz zaczniesz tutaj, kurwa.
Chyba kurwa ty.
No ja bym się zdrzemnął.
Będziesz rozmawiał z nami z zamkniętymi oczami. Kolega ma nowe indyjskie imię, rozmawiający z zamkniętymi oczami. Ale więcej wam nie powiem na ten temat.
No co, alergię mam, no co?
No dobra, no.
Oczy mnie pieką.
No rozumiem.
Proszę Państwa, pamiątkowych medali.
Mecz się właśnie zakończył niespodziewanie wynikiem 3-0.
No i potem świętujemy.
I teraz święto, teraz jest święto.
Oczywiście jeszcze w dalszym ciągu piłki nożnej.
No piękne. Zadowolony, Jurek Mordel?
Czego?
<laughs> To z tego, co nas to dzisiaj spotkało.
Co? Ja dopiero zaczynam.
A pan zadowolony?
Ja dopiero zaczynam.
Najbardziej z
Ocenię, jak zakończę.
No dobra, pewne rzeczy się nigdy chyba nie skończą, kurwa.
4020.
Do późnych godzin nocnych, proszę Państwa.
Do późnych godzin nocnych będzie święto dzisiaj po awansie.
Niemożliwe.
Zajebiście.
No i proszę Państwa, puchar! Puchar jest nasz! Czwarta liga jest nasza!
Machaj się tym.
Nakopcili.
Dzisiaj jest niedziela i nie poszliśmy do kościoła.
Dupca ją pełno rzeźko.
Tylko na kolejny mecz, kurwa, o 11. Nie wiem, pochuj w ogóle. Wyjebany jestem z kapci, jak ja pierdolę. Kawy nie wypiłem.
Masz kapcie.
Piwo tylko mam, kurwa, i no tak się mówi.
Masz kapcie przecież.
Mam tylko piwo, kurwa, nie mam fajek.
Kierpce.
Dramat, jest dramat. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, kto gra.
Mycha ma kawę.
Jaki jest mecz? No powiedz jeszcze raz, kurwa, bo nie nagrywałem wtedy.
Kurwa.
Gor.
Gorc Ochotnica Dolna Zor Frydman.
O, to taki właśnie mecz.
To nie będzie zwykły mecz.
Taki właśnie mecz. No nie, nie będzie zwykły, bo nie wiem, czy dam radę w ogóle, kurwa, wytrzymać na trybunie.
Ogarnę. 1-0 z karnego. Panowie, ale kto strzeli, gospodarze czy goście? Nie wiem.
No tak było, no nie wiedziałem, kto strzelił gola. Ale to widziałem, że strzelał. Nie, też nie widziałem.
Ogarnął.
Ale ogarnąłem, kurwa. Gospodarze prowadzą 1-0, karny bardzo szybko.
2.
A w międzyczasie była jeszcze delikatna tutaj sugestia od organizatora, żebyśmy schowali piwo.
O kurwa, teraz poczułem.
Troszeczkę, więc schowaliśmy siebie na trybunie, kurwa, teraz skrytej. I dobrze, bo w razie jak tu kurwa deszcz przyjebie, to przynajmniej namiastka ochrony. Namiastka. Co? Pierdolisz, jakbyś szmatę żarł, kurwa. A ty co robisz, kurwa, wandalu?
Wandalem.
Vandalize everything. Dobra, jebać.
Ja z kawy to najbardziej lubię wódkę.
No dobra, można mieć i takie podejście. Natomiast ja naprawdę potrzebuję kawy wypić rano. No i co zrobisz, kurwa? No muszę i chuj. Byle kurwa nierozpuszczalną, bym się pożygał. Sytuacja w przerwie uległa dramatycznej zmianie. Dynamicznie się zrobiło i jest mi od razu lepiej, gdyż na stacji benzynowej nabyłem, kurwa, wiaderko kawy i szlugi.
A co tam jeszcze jest na to drugie?
I świat jest piękny, kurwa, i można mecz oglądać od razu. Jeden, drugi, trzeci. O Jezu.
Żeby się nie zesrał.
Ale to dobre. Zesrałem się już, właśnie, bo jeszcze srałem na stacji benzynowej, bo też mnie piliło, więc kurwa, no, jest zajebiście teraz.
4 z głowy.
Pyk.
Patrz!
Kurwa.
To jest gość, co się zna, to jest gość, co się zna. Powiedział cztery z głowy i tak rzeczywiście było. No jebło to jebło, no nie ma co drążyć. No.
Dziękujemy.
Brawo, znakomite widowisko.
Ile? 4-0 się skończyło?
4-0 się skończyło i lecimy, kurwa, dalej. Kolejny mecz, nie wiadomo jaka liga, ale w Starym Sączu, a kto gra, to dopiero się sprawdzi. Sokół Stary Sącz, Zyndram Łącko. To co zrobić?
Co?
No ja się pytam co? Pytam się.
Co, no kurwa mecz jakiś znowu, ja pierdzielę.
Gówno.
Niełatwo być ekspertem na głupawych filmikach po Łatwiej być kurwa cwaniaczkiem, co tutaj dupę zawraca kibicom.
No, no. No właśnie, kurwa. No, powiedz to, powiedz to, a powtórz to, co było wczoraj.
Tak, łatwiej. No to powiedz mi, co mam powtórzyć. Panie reżyserze, proszę mi powiedzieć, co mam powiedzieć, to ja powiem.
Chciałem, żebyś improwizował.
Tak, ja improwizacja, kurwa.
No tak, zawsze wszystko do scenariusza, prawda czasu i prawda ekranu. A wiersz jakiś zaimprowizujesz? Może? To teraz jest top.
Ale że co, że wszyscy jesteśmy debilami?
Pierwszy mecz bez wzgórza w tle. Kurwa, dziwnie to wygląda. Ale tutaj jakiś... To klasztor jest, nie? Jakiś dla odmiany zabytki kultury. Ile można tych wzgórz oglądać?
Kurwa no!
Niedzielna forma wybitna. Połowa drugiego meczu minęła, dopiero drugie piwo w dniu dzisiejszym. I połowę jeszcze mam, nawet nie idę po następne.
Może zadzwonić i powiedzieć, żeby wzięli ci.
Ale właśnie nie chcę już, nie potrzebuję. To jest najbardziej pojebane, że nie chce mi się. Na trzecim meczu, kurwa, jebnę 4. Chuj tam.
Kwasy chlebowe?
Uh-huh. O Jezus.
Ojejku, jeszcze trzeci mecz jest.
Przejebane, co? Nie jest lekko, kurwa.
To 6 meczów od piątku.
O, nie mówił, że będzie łatwo, nie?
Takie mini euro.
<laughs> Mini euro. Widziałeś jakiś mecz euro? Tego, co jest teraz?
No czekaj, no byliśmy w tym. Gdzie my byliśmy?
W Mordarce, no.
Gdzieś byliśmy. A, w Mordarce.
No byliśmy, ale ja tam widziałem meczu 7 minut.
No.
Znaczy byłem w pomieszczeniu, w którym oglądano mecz. Byłem przez 7 minut.
Nie, no to ja też, no ale tak.
Ale żebym to jeszcze oglądał, to
Gola? Nie, widziałem jednego gola. Widziałem jednego gola dla Włochów.
ja nie widziałem.
Ale tak mi się wydaje, że widziałem. Nie opiszę ci go. Nie wiem, czy z bliska, czy z daleka, czy z główki.
Muszę z tym żyć jakoś. Trudno, co zrobić. Sokół Stary Sącz, Zyndram Łącko 0-1 i lecimy na następny. Bez większej historii. Trzeci mecz dnia, szósty weekendu. Olimpia Pisarzowa, LKS Rupniów. Też jest kurwa fajnie. Ale wiatr napierdala. Tam weź piłkę wypierdol, nie? To jest kurwa niezłe. <laughs> Ciekawe ile jest piłek dostępnych, bo tu prawo Pascala jak obowiązuje, to nie wróżę przyszłości kurwa dokończeniu tego spotkania. To jest taki mecz z szansą, że bramkarz gola może strzelić. Pod wiatr, pod słońcem, kurwa, idealne warunki. A się zatrzymała piłka następna. Tak, tak, tak! Jest, kurwa! Kurwa, wiedziałem, mówiłem, że tak będzie. Teraz ja jestem ekspertem zajebistym, kurwa, mówiłem, że to jest taki mecz. Ja pierdolę, że tu bramkarz może zajebać. No warunki są takie, że to mogło się zdarzyć i zdarzyło się. Bramkarz pod słońce, pod wiatr, przejebane. No i wykorzystali, nie?
Gol był?
No. O kurwa! O kurwa, co tu się dzieje? Ale jak? Trochę szczęścia na koniec trzeba mieć, żeby przycelować takie spotkanie. Aż ten mecz szybko leci. Dobrze.
U mnie na podwórku to było tak, że ja byłem grubasem, nie umiałem grać w piłkę i stałem na bramce zawsze. I prawo Pascala brzmiało w ten sposób. Prawo Pascala, kto wybije, bramkarz zapierdala. No i zapierdalałem po piłkę, kurwa. No ale nie miałem takich warunków na szczęście, żeby mi wyjebało, kurwa, ze skarpy. Przerwa? Ale to zleciało. Błyskawicznie poleciał ten mecz. Tu może być gol. A nie wykorzystują tego. Piąteczka! Piąteczka do jednego. Kiedy po naprawdę grubym wyjeździe myślisz, że nic lepszego cię już nie spotka, niż cię spotkało przez poprzednie 2 dni, trafiasz, kurwa, w takie miejsce.
Zwykłe kurwa miejsca.
Zwykłe miejsca, kurwa. Lokalsi, ja pierdolę, nie?
Zwykłe miejsce, zwykły mecz.
Wy macie, kurwa, nieuczciwą sytuację.
Chuj nie niedziela.
Zjebana, rzeczywiście. No i trafiasz na mecz, którym się kończy wynikiem 6-2 z takimi golami, że ja pierdolę. To ja nie potrafię nic powiedzieć o tym.
Poeta.
Toć kurwa, Jaś Kapela. Gdzie są moje pieniądze, kurwa? Ale niestety, urlop się kończy, czas do wojska wrócić. I kolegów też porzucić, kurwa. I nasz dupowóz na ten weekend też porzucić. I to jest, kurwa, najbardziej przykra sprawa, gdyż sprawdził się znakomicie, naprawdę. No kiedy jest lot kamperów?
Właśnie, drugi. Wrzesień?
Możemy robić częściej niż raz na rok.
Może być i wrzesień.
Bo tego nie powiedzieliśmy, ale to był pierwszy Grand Hopperski zlot kamperów. Grand Hopperów kamperowych, niech będzie i tak. Rocznik 8.5, bez wspomagania, bez ABS-u. W górach sprawdził się znakomicie, ale nie lekceważmy też szofera, który się jeszcze lepiej sprawdził.
Kończ już.
Co kończysz, kurwa? Dobra, kończę.